W piątek w hotelu Tarnovia odbyło się Małopolskie Forum Polityki Młodzieżowej. Jest to pierwsza część dużego projektu realizowanego przez Stowarzyszenie Projekt Tarnów, a współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Erasmus+. Jest to wydarzenie, w którym wzięło udział ponad 50 osób, młodych osób z naszego subregionu tarnowskiego, jak i całej Małopolski. Pierwsza część dnia ubiegała pod znakiem warsztatów, podczas których młodzież przygotowywała wszelakie pomysły, chociażby do budżetu obywatelskiego, czy uczyła się tego, jak komunikować swoje potrzeby. No ale jednak zwieńczeniem tego naszego piątkowego dnia projektowego był panel dyskusyjny z decydentami. Młodzież, która współpracuje z nami już od dawna, oraz młodzież, która po raz pierwszy wzięła udział w naszym projekcie, zebrała te swoje wszystkie problemy, swoje pomysły i miała okazję, żeby przekazać je decydentom podczas panelu, w którym był również element takich pytań zadawanych bezpośrednio od młodzieży. Bardzo się cieszymy, że młodzież jest zaangażowana w nasze projekty, że chce brać udział w tego typu przedsięwzięciach, więc skoro mamy ich zaangażowanie, no to teraz naszą rolą jest tylko to, żeby wywrzeć wpływ na decydentach, aby ta młodzież miała również narzędzia do tego i tu jako samorządowiec wiem, jako młody samorządowiec wiem o tym, że należy pokonywać pewne bariery i zacząć słuchać młodzieży, która często ma dobre pomysły. Zaangażowanie młodzieży to nie jest tylko temat, który może być pustymi słowami używany w debacie. Zaangażowanie młodzieży to jest realna zmiana w dzisiejszym świecie. Młodzi naprawdę czują ten duch współpracy w społeczeństwie, wiedzą, że od tego, w jakiej przyszłości będą żyć, zależy to, jak się w teraźniejszości zaangażują. Dlatego bardzo ważne jest realizowanie tego typu projektów, żeby młodzież nabywała zarówno kompetencje, jak i możliwości do realizacji swoich działań. Dzisiejsze forum to tylko pierwszy krok. Już teraz zapraszamy młodzież do uczestnictwa zarówno w Akademii Demokracji, która odbędzie się 14 czerwca w Wierzchosławicach, jak i konferencji upowszechniającej, która podsumuje cały projekt. Bardzo się cieszymy z dotychczasowego zaangażowania i zapraszamy do jeszcze większego udziału całą naszą młodzież z regionu i Małopolski.
Uważam, że w dzisiejszych czasach głos młodych ludzi jest naprawdę ważny, dlatego że możemy wyrażać siebie oraz swoje pomysły, a spotkania tego typu właśnie pozwalają na to. Ogromnym plusem tego typu spotkań jest to, że możemy się integrować z ludźmi w naszym wieku. Drugą częścią naszego spotkania było to, że mogliśmy się spotkać z znanymi ludźmi, którzy opowiedzieli nam o polityce młodych ludzi. W pierwszej części dzisiejszego spotkania odbyły się warsztaty, gdzie mogliśmy się integrować z młodymi ludźmi.
Nasza grupa wymyśliła pomysł farmy wiejskiej. Pomysł ten miał obejmować adopcję zwierząt w takim celu, żeby ratować zwierzęta przed ubojnią albo przed tym, żeby nie plątały się po ulicy.
Głos młodych jest ważny nie tylko dzisiaj, ale również przy każdym pokoleniu, ponieważ młodzi to nowe podejście do świata, którego jeszcze w tym momencie nie ma, ale które będą tworzyli w najbliższym czasie dla samych siebie i dla swoich bliskich. Czy w dzisiejszym świecie jest głos młodych wyraźnie słyszalny? Podejrzewam, że na koniec dzisiejszego spotkania taka deklaracja padnie. Osobiście uważam, że każdy młody powinien angażować się mocno w sprawy swojego samorządu, swojej miejscowości, ale również w te sprawy ważniejsze z perspektywy całego kraju. Młodzi to jest świeżość, którą powinni wprowadzać do polityki, do wszystkich stowarzyszeń. Tej świeżości każda organizacja potrzebuje, by tak naprawdę nadążyć za duchem czasu.
Ogromnie cenię sobie działanie. Opinie można wygłaszać w różnych miejscach i mieć, każdy ma do niej prawo, natomiast dla mnie liczy się aktywność, działanie, robienie czegoś dobrego, wychodzenie z inicjatywami i staramy się, ja się przynajmniej staram jako nauczyciel do takich inicjatyw podchodzić ochoczo, z entuzjazmem, pozytywnie. Przykład z ostatnich tygodni. W marcu jeden z młodych ludzi do mnie napisał na Instagramie, że mają problem na skateparku, że światło wieczorami nie świeci. Bardzo szybko, w ciągu 2 miesięcy wprowadziliśmy tam system SMS-owy, tak żeby na SMS można było to światło zaświecić, bo czasami jak pracownik Pałacu Młodzieży wyszedł do domu, no to nie miał kto włączyć światła na skateparku. To jest może drobnostka, ale pokazuje, że jakby młody człowiek ma prawo mieć swoje potrzeby, swoje wnioski, swoje inicjatywy. No i chcemy to kontynuować tak samo jak współpraca z Młodzieżową Radą Miejską, czy podczas takich inicjatyw jak ten realizowany przez Stowarzyszenie Projekt Tarnów.